W Hamburgu, ważnym mieście w zachodnich Niemczech, w latach siedemdziesiątych ubiegłego wieku, istniała tętniąca życiem uliczka, w której znajdował się skromny bar o nazwie Złota Rękawiczka. To miejsce przyciągało różnorodnych gości, w tym także mężczyzn szukających taniej rozrywki i ucieczki od codzienności. Jednym z regularnych bywalców był Fritz Honka, postać pełna sprzeczności, która popadła w alkoholizm, a jego mroczne mieszkanie kryło szokujące tajemnice, które wstrząsnęły opinią publiczną. Dzieciństwo Fritza Honki to historia pełna nieszczęść i trudności, które zaczęły się od samego początku jego życia. Urodzony trzydziestego pierwszego lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku w Lipsku, jako trzecie dziecko stolarza Fritza Honki i sprzątaczki Else, nie miał łatwego startu. Wielodzietna rodzina zawsze zmagała się z brakiem pieniędzy, co tylko pogłębiało ich problemy. Choć miał siedmioro rodzeństwa, smutek ogarnął ich dom, gdy trzech z nich zmarło krótko po narodzinach. Kiedy wybuchła druga wojna światowa, ojciec Fritza miał zostać, według późniejszych relacji, deportowany do obozu koncentracyjnego, gdzie spędził lata aż do wyzwolenia w czterdziestym piątym. Po powrocie do Lipska sytuacja nie poprawiła się. Matka nie radziła sobie z opieką nad dziećmi, a ojciec pomimo ciężkiej pracy jako magazynier zaczął coraz bardziej pogrążać się w alkoholizmie. Po roku jego zdrowie uległo pogorszeniu i pił jeszcze więcej. W rezultacie władze podjęły decyzję o rozdzieleniu dzieci i umieszczeniu ich w różnych placówkach opiekuńczych. Po ukończeniu szkoły podstawowej młody Honka zdecydował się podjąć naukę w zawodzie murarza. Jednakże musiał przerwać naukę z powodu alergii. W pięćdziesiątym pierwszym roku pragnął się usamodzielnić, dlatego uciekł do małej wioski o nazwie Brockhöfe. Tam dołączył do spółdzielni rolniczej i nawet znalazł tam swoją pierwszą miłość. Z tego romansu urodził się syn, Heinrich. Jednak marzenie o szczęśliwej młodej rodzinie szybko się rozwiało. Honka nie był gotowy, aby zostać ojcem, więc matce dziecka wypłacił trzy tysiące marek i zniknął. Nie płacił też alimentów na dziecko przez resztę swojego życia. Rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty szósty okazał się przełomowy dla Honki. Osiedlił się w Hamburgu i podjął pracę na stoczni. Tam poznał kobietę, z którą miał kolejne dziecko. Mimo ślubu ich związek szybko się rozpadł. Honka często spędzał wolny czas na obijaniu się i piciu alkoholu.
Alkohol stał się przyczyną poważnego wypadku samochodowego, który na zawsze odcisnął piętno na życiu Fritza Honki. Jego złamany nos źle się zrósł, a także pojawiły się u niego tiki nerwowe i problemy z mową. To było dla niego bardzo trudne doświadczenie. Już od czasów dorastania cierpiał na kompleks niższości z powodu swojego niskiego wzrostu. Mierzył metr sześćdziesiąt pięć, drobnej postury i zeza. Dodatkowo nie był to mężczyzna, który mógłby zrekompensować te cechy swoją inteligencją. Nowo nabyte upośledzenie na skutek wypadku jeszcze bardziej obniżyło jego powodzenie u kobiet i pogłębiło jego kompleksy. Mimo to jego była żona dała mu drugą szansę i ponownie się pobrali. Jednak w sześćdziesiątym siódmym para znowu się rozwiodła. Te wydarzenia wyznaczyły dalszy ciąg jego życia, pełen wyzwań i trudności, które stopniowo narastały, wpędzając go w mroczne zakamarki ludzkiej natury. Fritz mógł liczyć na lojalność jedynie najtańszych i najstarszych prostytutek, które już sięgały dna. Jednak nawet w tej dziedzinie nie zawsze odnosił sukces. Kobiety nie chciały nawet zwracać na niego uwagi za pieniądze. To wszystko z czasem tylko pogłębiło wiele problemów Fritza. Ze względu na problemy zdrowotne i alkoholizm musiał opuścić stocznię. Przez długi czas miał trudności ze znalezieniem pracy. Potencjalnych pracodawców odstraszał jego osobliwy wygląd i dziwne zachowanie. Dopiero Shell zlitował się nad nim, dając mu pracę jako stróż nocny w jednym z oddziałów firmy. To stanowisko zapewniało mu niewielkie dochody, ale przynajmniej dawało pewność finansową, która pomagała mu utrzymać się na powierzchni. Spożywanie alkoholu stało się dla Honki codzienną rutyną. Wpływał na niego coraz bardziej, sprawiając, że stawał się agresywniejszy. Oprócz tego coraz bardziej zaczął interesować się pornograficznymi czasopismami, co otworzyło przed nim drzwi do jego zboczonych fantazji. Wkrótce poznał młodą dziewczynę o imieniu Ruth. Podobnie jak on, również lubi sobie czasem wypić. W trakcie jednego z ich spotkań Honka proponuje seks we trójkę razem z jego koleżanką Irmgard. Ruth nie była tym specjalnie podekscytowana, ale ostatecznie poszli do mieszkania Fritza. Po kilku butelkach mocnego alkoholu Honka postanawia zrealizować swoje fantazje. Kobiety są pijane i nie chcą angażować się w żadne intymności. Mimo to Honka brutalnie zmusza je do homoseksualnych igraszek. Kiedy kobiety nadal odmawiają, pijany i głodny zaspokojenia mężczyzna zaczyna zadawać im pierwsze ciosy. Półnagiej Ruth udaje się uciec z mieszkania i powiadomić policję. Jednak Irmgard zostaje brutalnie zgwałcona przez mężczyznę.
Irmgard zgłosiła sprawę na policję, jednak proces sądowy nie skończył się dla Honki surową karą. Honka opuścił sąd tylko z grzywną. Obrońca bowiem przekonuje sąd, że Honka jest alkoholikiem, co było prawdą, który był pod wpływem nawet w czasie popełnienia przestępstwa, co w rezultacie spowodowało istotne zaburzenie jego zdolności poznawczych i kontrolnych. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym Honka nadal podtrzymywał związek z Ruth, jednak ich intymne relacje nie spełniały go w pełni. Po pracy często odwiedzał dzielnicę Czerwonych Latarni, Reeperbahn. Tam obserwował i zaczepiał uliczne prostytutki. Jego preferencje były dość nietypowe, gdyż wolał kobiety znacznie starsze od siebie, idealnie bezzębne. Honka miał bowiem paniczny strach, że któraś z kobiet mogłaby go ugryźć podczas seksu oralnego, który tak bardzo lubił. Na Reeperbahn znajdowało się wiele pubów i barów, gdzie można było tanio się napić. Jego ulubionym miejscem był słynny burdel Złota Rękawiczka. Było to schronienie dla zagubionych dusz i życiowych nieudaczników. Honka często tam zaglądał, nie tylko ze względu na możliwość kontaktu z kobietami, ale także aby zapomnieć o swoich kłopotach oraz znalezienia chwilowej ulgi w alkoholu. Pewnego wieczoru, prawdopodobnie w grudniu siedemdziesiątego roku, w barze Złota Rękawiczka na hamburskim Reeperbahn, Honka spotyka czterdziestodwuletnią Gertraud Breuer. Kobieta, fryzjerka za dnia, prostytutka, nie podejrzewała, że ta noc zmieni jej życie na zawsze. Honka, niepewny siebie, zaoferował jej kilka drinków, po czym zaprosi ją do swojego mrocznego, obskurnego mieszkania. Wnętrze jego mieszkania było przygnębiające. Wszędzie panował brud, a ściany były oklejone wycinkami z pornograficznych czasopism. Honka, będący już na skraju rozpaczy i alkoholizmu, próbuje nawiązać kontakt z Gertraud, ale kiedy ta odtrąca jego zaloty w niegrzeczny sposób, jego agresja wybucha. Wściekły i zagubiony, zacisnął dłonie na jej gardle, doprowadzając ją do utraty przytomności. Kiedy uświadomił sobie, że Gertraud umarła, Honka, przerażony i zdezorientowany, postanawia ukryć jej ciało. W desperacji, starając się pozbyć dowodów zbrodni, Honka zaczął rozważać makabryczne sposoby pozbycia się zwłok. Jednakże w swoim upojeniu alkoholowym wymyślił mniej przemyślane sposoby.
Najpierw zawinął ciało w plastikową folię i próbował wynieść je z mieszkania. Jednak z powodu swojego stanu i kondycji fizycznej nie może tego wykonać. Przeniósł więc zwłoki z powrotem do salonu i ułożył pod nimi folię i kołdrę. Następnie szaleńczo przeszukał szuflady, szukając odpowiedniego narzędzia. Na początku z kuchni wziął nóż, jednak nie nadał się do rozczłonkowania ciała. Po chwili dalszych poszukiwań znalazł piłę i zaczął rozczłonkowywać ciało ofiary. Ostatecznie oddzieloną głowę, piersi, obie ręce i nogę zamordowanej zawinął w szmatki i papier, a następnie włożył do kuferka. Z nim znika w ciemności. Bagaż opróżnia w pobliżu, po czym o nim zapomina. Resztę ciała po prostu ukrywa w swoim mieszkaniu, w schowku za ścianą. Części ciała zostały odnalezione w listopadzie siedemdziesiątego pierwszego roku, jednak śledztwo w sprawie przestępstwa utknęło w martwym punkcie. Morderca może więc nadal działać. Przez następne cztery lata Fritz prowadził pozornie normalne życie. Sporo pił, często odwiedzał bary i starał się znaleźć kobiety, które zechciałyby pójść z nim do łóżka, nawet za pieniądze. To drugie przedsięwzięcie udawało mu się z różnym skutkiem. Jednak do siedemdziesiątego czwartego roku Honka jakimś sposobem potrafił kontrolować swoje emocje. Cała ta pozorna stabilność runęła, gdy w sierpniu spotkał prostytutkę Annę Beuschel. Kobieta, mająca wtedy pięćdziesiąt cztery lata, nie była wybredna. Kilka razy postawił jej drinka, a potem pod pretekstem kontynuacji libacji zabrał ją do swojego mieszkania. Zaproponował jej seks. Zaskakująco, kobieta się zgodziła. Jednak Honka nie był zadowolony ze stosunku z nią, co go zirytowało. Później twierdził, że rozwścieczało go, gdy któraś z kobiet wyśmiewała go za to, że preferuje seks oralny przed tradycyjnym. W każdym razie Honka chwycił ją za gardło i puścił dopiero, gdy był pewien, że nie żyje. Ponieważ znowu był pijany i zbyt leniwy, by rozczłonkować ciało, owinął je tylko w szmaty i ułożył w schowku z drzwiczkami, podobnie jak przy pierwszym morderstwie. Minęło pół roku. Tymczasem ciała obu ofiar znajdowały się już w zaawansowanym stadium rozkładu. Wszyscy mieszkańcy skarżyli się na nieprzyjemny zapach, a w całym mieszkaniu Honki znajdowały się choinki zapachowe do samochodu, tanie odświeżacze powietrza i perfumy.
W grudniu siedemdziesiątego czwartego roku Honka spotkał u Złotej Rękawiczki pięćdziesięciosiedmioletnią Friedę Roblick. Była to kobieta będąca w złej sytuacji życiowej, przyciągająca uwagę mężczyzn. Honka, stosując swoją już sprawdzoną strategię, spędził z nią trochę czasu, oferując drinki i zapraszając ją do swojego mieszkania na kontynuację libacji. Jednak kiedy Frieda Roblick próbowała ukraść Honce czterysta marek, mężczyzna stał się bardzo zdenerwowany. Bez wahania zaatakował kobietę i brutalnie udusił ją podczas ataku. Następnie owinął jej ciało i schował je w swoim mieszkaniu. Ostatnie morderstwo dokonane przez Honkę miało miejsce w styczniu siedemdziesiątym piątym roku. Tym razem jego ofiarą padła pięćdziesięciodwuletnia Ruth Schult. Zapach rozkładających się ciał był wówczas tak intensywny, że Honka musiał stosować środki zapachowe również wewnątrz kryjówki. W Hamburgu śledczy dowiedzieli się o serii morderstw przypadkowo. Jeszcze zanim upał ogarnął cały Hamburg siedemnastego lipca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku o trzeciej trzydzieści siedem nad ranem, Straż Pożarna Hamburg-Altona otrzymała wezwanie o pożarze w budynku przy ulicy Zeissstrasse siedemdziesiąt cztery. Okazało się, że mieszkaniec drugiego piętra, norweski marynarz, u którego wyłączono prąd, zasnął przy świecach, które się przewróciły, co spowodowało wybuch pożaru. Płomienie sięgały samego sufitu. W związku z tym incydentem straż musiała zbadać również poddasze, gdzie znajdowało się dwupokojowe mieszkanie Fritza Honki. Gerd Manke był jednym z pierwszych strażaków, którzy dotarli na miejsce pożaru. Mężczyźni zauważyli jednak, że na strychu unosi się nieznośny zapach zgnilizny i spalonego mięsa. Strażacy natychmiast zaniepokojeni postanowili zbadać, skąd ten fetor się bierze. Wraz z kolegami natknęli się w mieszkaniu Honki na worki wypełnione po brzegi śmieciami. Początkowo myśleli, że to mięso z rzeźni. Jednakże szybko zrozumieli, że to ludzkie zwłoki, poćwiartowane ciała i natychmiast poinformowali policję o tej makabrycznej sytuacji. Krótko po piątej nad ranem przybyli na miejsce kryminalni. Części ciała były ukryte w skrzyniach, ale aby dokładnie zbadać zakres znaleziska, policja musiała wyważyć deski podłogowe i zburzyć ściany. Ta operacja wymagała dużej precyzji i ostrożności, aby nie zniszczyć ewentualnych dowodów.
Ostatecznie, po dokładnych poszukiwaniach, policja odkryła rozłożone i zmumifikowane części ciał czterech kobiet. Te makabryczne znaleziska zostały starannie zabezpieczone i przewiezione do biura koronera w celu dalszych badań i identyfikacji ofiar. Gdy policja nadal przeszukiwała mieszkanie, Honka wchodził wąskimi schodami do swojego mieszkania, wracając ze zmiany jako nocny stróż. Dla funkcjonariuszy takich jak Karl Pries i Jürgen Firle było jasne. Muszą dokładniej przyjrzeć się temu mężczyźnie. W końcu wszystkie ciała zostały znalezione w mieszkaniu Honki lub w jego najbliższym otoczeniu. Mieszkanie samo w sobie wydawało się podejrzane policji. Honka dosłownie obsypał ściany zdjęciami pornograficznymi, a wszędzie leżały butelki po piwie i alkoholu. Śledczy przewieźli go z Zeissstrasse do siedziby policji przy Berliner Tor. W pokoju siedemset siedem przesłuchiwali trzydziestodziewięciolatka przez kilkanaście godzin. Na koniec Honka powiedział przesłuchującemu policjantowi, że prawdopodobnie zabił trzy kobiety w swoim mieszkaniu. Jednak nie może sobie tego przypomnieć. Honka nie chciał nic mówić o czwartej ofierze, ale przyznał, że poćwiartował ciała. W tym samym czasie, gdy trwało przesłuchanie, inni funkcjonariusze kontynuowali przeszukiwanie mieszkania Honki przy Zeissstrasse siedemdziesiąt cztery, które miało zaledwie osiemnaście metrów kwadratowych. Tam znaleźli ogromną ilość alkoholu, w tym liczne butelki Kornbranda. Oprócz tego w pomieszczeniu znajdowały się stosy magazynów pornograficznych oraz gumowa lalka kobieca. Na stole leżały paczki papierosów, a wokół stały pełne popielniczki. Na poddaszu i na ścianie nad sofą wisiało około trzysta zdjęć pornograficznych. Fritz Honka zgromadził także dużo odzieży damskiej, w tym bluzki, spódnice, sukienki, kostiumy, obuwie damskie, torebki i parasolki. Dlaczego te przedmioty znajdowały się w domu mężczyzny podającego się za kawalera? Czy były pozostałością dawnych romansów? Czy Honka oddawał się sekretnym fetyszom? Sprawa wstrząsnęła mieszkańcami Hamburga. Media dokładnie analizowały wszystkie szczegóły. Cztery kobiety porąbane przez nocnego stróża. Tak brzmiał nagłówek w Bild. Inny tytuł brzmiał: Seryjny morderca żył pomiędzy lalkami a pornografią. Bild udostępnił również zdjęcia z komnaty tortur mordercy z Altony. W dniu zatrzymania domniemanego sprawcy jego żona powiedziała gazecie: Nie ufam mu. Hamburg Abendblatt doniósł o organizowaniu przez niego okrutnych orgii. Morgenpost pokazał tablicę, na której Honka przeciął zmarłe kobiety na pół.
Proces sądowy przeciwko Fritzowi Honce rozpoczął się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku, stając się jednym z najbardziej medialnych i komentowanych wydarzeń tamtego czasu. Cała sprawa wzbudziła ogromne zainteresowanie społeczeństwa oraz zwróciła uwagę mediów, gdyż seria makabrycznych zbrodni, których dopuścił się Honka, wstrząsnęła całym narodem. Kiedy oskarżony stanął przed ławą przysięgłych, postawa Honki wydawała się być pozornie spokojna, ale wewnątrz był przepełniony napięciem i niepokojem. Oskarżono go o jedno morderstwo i trzy przypadki zabójstwa, a przerażające szczegóły zbrodni wywołały falę oburzenia i wstrząsu w społeczeństwie. Rodziny ofiar domagały się sprawiedliwości, a prasa donosiła na szeroką skalę o okrucieństwach, do jakich doszło. W powietrzu unosiło się ryzyko dożywotniego wyroku, gdyż opinia publiczna domagała się surowej kary dla bestii, która terroryzowała Hamburg przez lata. Jednak nieoczekiwanie to, co go najbardziej pogrążyło, alkohol, stało się jednocześnie argumentem obronnym. Było jasne, że Honka jest alkoholikiem, co sprawiało, że jego zdolności poznawcze i kontrolne były znacząco zaburzone. W trakcie procesu przywołano również nędzne dzieciństwo Honki oraz jego ograniczoną inteligencję, co dodatkowo wpłynęło na ostateczny werdykt. Mimo szoku i oburzenia społecznego, sąd skazał go jedynie na piętnaście lat pobytu w zakładzie psychiatrycznym Ochsenzoll w Hamburgu, co wywołało wiele kontrowersji i dyskusji na temat sprawiedliwości. Po odbyciu kary w klinice Ochsenzoll w Hamburgu przez piętnaście lat, Honka otrzymał możliwość czasowego opuszczenia więzienia, a następnie został zwolniony warunkowo. Oficjalnie odzyskał wolność w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Przeprowadził się do domu spokojnej starości w Scharbeutz nad Morzem Bałtyckim, używając pseudonimu Peter Jensen, aby ukryć swoją przeszłość. Niemniej jednak z biegiem czasu stał się coraz bardziej zdezorientowany i prześladowały go demony przeszłości, co zmusiło go do ponownego pobytu w szpitalu psychiatrycznym. Fritz Honka zmarł dziewiętnastego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku w Hamburgu w wieku sześćdziesięciu trzech lat, pozostawiając za sobą smutne dziedzictwo zbrodni, które wstrząsnęło całym narodem.
Sprawa Honki nadal budzi zainteresowanie i niepokój, nawet po jego śmierci. Nadal wielu ludzi zadaje sobie pytanie, dlaczego jego makabryczne czyny pozostały niezauważone przez tak długi czas. Zapach, który unosił się z jego mieszkania, którego nikt nie zgłosił, pozostaje tajemnicą. Podobnie jak kobiety, które miały kontakt z Fritzem i które niemalże poszły w zapomnienie. Dom przy Zeissstrasse wciąż stoi, ale nie ma tam niczego, co upamiętniałoby tragiczne losy tych kobiet.